Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w kolejnym poradniku z Armored Warfare. Dzisiaj będziemy rozmawiać o załogantach i o dowódcach. Prosiliście o taki poradnik, więc tak, na początek najważniejsza rzecz. Załoganci są przypisani do, do czołgu, nie można ich zmienić. Dostajemy tutaj, każdy ma dwie umiejętności, wybieramy sobie spośród dostępnych. No i tutaj mamy ile, ile ci załoganci nam e, tutaj zwiększają dane parametry. No i można tutaj zmodyfikować sobie pojazdy dosyć, dosyć fajnie, e, w zależności od e, typu pojazdu i naszego stylu gry. Oczywiście są tutaj rzeczy dosyć, dosyć popularne i często brane, na przykład czas, czas celowania. Szybciej po prostu nasz celownik się zwęża. Tak samo czas przeładowania również jest no, dosyć wiadomo popularny, każdy chce strzelać jak najszybciej, ale oczywiście nie na wszystkich pojazdach opłaca się brać tego typu umiejętności. Na przykład na magazynkowcach ten czas przeładowania już jest nam mniej ważny. Lepiej wziąć sobie na przykład, zobaczmy, co my tu mamy. Minimalna dokładność zwiększona o dwadzieścia. Na przykład takie cudo jest dosyć fajne. Tutaj chodzi, żeby, żeby ten czas, nie czas, tylko kółeczka było jak najmniejsze, żeby nam się nie rozjeżdżały, żeby jak najwięcej pocisków trafiało w cel. Obrażenia modułów można sobie również zwiększyć, żeby je niszczyć. A to są akurat, to są akurat rzeczy już zabezpieczające. Tak jak mówię, tutaj najlepiej sobie, żeby każdy z Was przeczytał, dobrał odpowiednio pod swój styl gry, pod, pod swój pojazd, bo część rzeczy po prostu jest tutaj pod, pod pojazdy szybkie, część jest pod działa, część pod działka. No i wszystko też zależy. Jeśli mamy na przykład bardzo szybki czas przeładowania, to również sobie można z tego zrezygnować i postarać sobie zwiększyć, zmniejszyć kółeczko celownicze albo wybrać jeszcze inny dostępny, dostępny tutaj, powiedzmy, że to są talenty załogi, tak, tak to nazwijmy umownie. No a teraz rzecz najważniejsza, czyli dowódcy. Dowódców mamy kilku na początku. Można ich sobie zmieniać. W każdym pojeździe może być dowolny dowódca.
Wystarczy dać potwierdzone i jest. No i w każdym pojeździe może być ten sam. Jak pojazd jest zniszczony, to dowódcy um, <laughs> akurat się teleportują do następnego i dalej można nimi jeździć, więc nie, nie ma tak, że jest tam na bitwie i, i trzeba go zmienić. Co to, to nie. Dostaje ich się um, albo na przykład tego się, dosta- się kupowało po prostu. Innych najczęściej można dostać e, przy pojazdach. Już nie pamiętam, przy których oni byli, ale w każdym razie są zawsze w jednym miejscu. Zazwyczaj są w tej linii ostatniej i można ich sobie zwyczajnie za punkty odblokować i no, cieszyć się nimi, wyszkolić ich i w zależności od potrzeb do danego pojazdu używać. Tutaj pokażę Wam, jakich ja mam, jakie mają, um, jakie mają tutaj talenty, żeby każdy z Was sobie mógł zobaczyć właśnie, kogo może, kto się Wam może spodobać, przydać i tak dalej. Na dzień dobry dostajemy tutaj takie cudo. Tu są takie też sytuacyjne, prawda? No właśnie po odbiciu pojazdu, więc nie zawsze na przykład coś działa. Wskaźnik naprawy pojazdu ulepszono o dziesięć procent, albo mieliśmy do wyboru punkty życia działa wieży zwiększono o dwadzieścia pięć procent. Tutaj dowódcy, jak nie patrzeć, dają najwięcej. Mogą naprawdę sporo, sporo zbafować nam pojazd. Oczywiście te się automatycznie bierze, więc tutaj tylko je pokażę. Tutaj overmatch dosyć często, dosyć często wchodzi, więc to się dosyć, dosyć często może aktywować. Kolejna tutaj rzecz do wyboru. A ja sobie wziąłem te cacko, bo ogólnie lubię rzecz, rzeczy do celowania. Zawsze są mile u mnie widziane. No i ogólnie chciałem sobie wyszkolić wszystkich tych panów i panie, po to, żeby mieć w późniejszej fazie gry pełną dowolność. Wilcze stado. Czasem się coś takiego aktywuje, a to jest uszkodzenia modułu zwiększono dwadzieścia procent w pobliżu pojazdów sojusznika, czyli wa- warto z tym gościem jeździć na przykład w Plutonie koło siebie i wtedy aż dwadzieścia procent mamy zwiększone uszkodzenia modułów. No i tutaj do wyboru czas celowania zredukowano o trzydzieści procent na trzydzieści sekund po udzieleniu pomocy w zniszczeniu pojazdu wroga, czyli też się dosyć często to odpala, wystarczy asysty robić.
Przeładowanie skrócone o dziesięć procent, jeśli uszkodzono bliskiego sojusznika. To też właściwie można brać, bo jak wiemy, no tutaj obrażenia są zadawane cały czas, czy to nam, czy, czy właśnie komuś obok nas. Tu już widać, że ten, że ten dowódca jest pod grę zespołową. Dokładność zwiększona o dziesięć procent, też fajne. <clears throat> Strasznie bafuje właśnie nasze celowanie. Skraca czas naprawy systemów o pięćdziesiąt procent. No to jest naprawdę masakrycznie dobre, jeśli stoimy gdzieś na gąsce zwłaszcza. Zwiększa punkty życia załogi o dwadzieścia procent. Też nie jest złe, ale no tutaj wydaje mi się ten wybór raczej bardziej oczywisty. No i jeszcze zwiększa nam zasięg widzenia o dziesięć procent. No gościu też bardzo dobry do wszelkiego rodzaju typu Bradley'e, tego typu pojazdy, bo no widzenie bardzo ważna rzecz. dziesięć procent to w przypadku jak niektóre pojazdy mają czterysta i więcej, no to mamy czterdziestkę dodatkową, to jest naprawdę coś. Tutaj oczywiście dokładność też dla takich pojazdów bardzo ważna sprawa. No naprawa u nich to też jest być albo nie być, jak nagle staną na gąsce i się szybko nie naprawią, to znikają. No tutaj tak samo celowanie przydatne. No jeśli chodzi o, o przeładowanie, to tutaj mniej. No i wiadomo, jeżdżenie razem. Tutaj jeśli przełączymy sobie na amunicję, e, oczywiście no, wezmę Bradley'a na tego typu amunicję, no to dosyć, e, dosyć ważne są wtedy te obrażenia. A już tutaj z kimś później porozmawiam. No i następna, a teraz mamy piękną niewiastę z U S A, z San Diego. Tutaj oczywiście jest historia, żeby się troszkę bardziej wczuć. A, taki, taki klimacik jest robiony. Na dzień dobry dostajemy zwiększony zasięg widzenia o dziesięć procent, czyli również nieźle. Szybkość celowania ulepszona o dziesięć procent, też fantastyczna sprawa. Prędkość obrotu kadłuba zwiększona o dwadzieścia procent na dziesięć sekund po podświetleniu wroga. <clears throat> A kto robi podświetlenia? Kto robi podświetlenia? Najczęściej zwiad, więc już na dzień dobry tutaj zasięg widzenia i te dwa talenty jak najbardziej do, do zwiadu. Współczynnik kamuflażu ulepszono o dziesięć procent. Dla kogo to jest dobre? No oczywiście dla zwiadowców trzy super mm, wzmacniające talenty. Podczas strzelania jesteś o trzydzieści procent mniej widoczny. No również dla kogo to jest ważne. Dla, jeszcze to może być dobre, ta pani może być dobrym dowódcą dla rzecz jasna lekkich czołgów i, i ale to mniej, bardziej do niszczycieli czołgów, bo one również lubią być mało widoczne i też często muszą, muszą sobie same świecić, bo nikt nie chce podjechać. No takie życie. Zwiększone punkty życia załogi o dwadzieścia procent to jest tam zbytek łaski niepotrzebny tak naprawdę.
Wskaźnik podbicia bazy o dwadzieścia pięć procent lepszy. No więc jak znalazł na, dla szybkich pojazdów, tą kobietę możecie śmiało brać. Jak ta kobieta się nazywa? Sabrina Washington. Pięknie. Dobrze. To jest, to jest jegomość, tylko go pokażę, bo on był, on był do kupienia w tych, tych trzech, trzech bodajże pakietach. Trzech pakietach startowych, tych jeszcze, które dawały dostęp do bety. To jest typowy gościu do szkolenia, do szkolenia wszystkiego. Zobaczcie, reputacja zdobyta w tym pojeździe zwiększona aż o dziesięć procent. No, jak wam się uda dziesięć tysięcy zdobyć, a czasem bywa, z wszystkimi bonusami, no to macie jedenaście. Atuty załogi ulepszone dodatkowo dziesięć procent, no też niezła rzecz. Szybkość sterowana zwiększona dwadzieścia procent na dwadzieścia sekund po podświetleniu przez ciebie wroga. Zasięg widzenia zwiększono o dziesięć procent. Jak widzicie, te dziesięć procent zasięgu jest już dosyć, chyba najczęstsze. Zwiększone punkty życia załogi to również się dosyć często zdarza. Prędkość obrotu wieży zwiększona o dwadzieścia procent. Trochę podobny jest do doświadczenie zwiększone załogi. No jak widzicie, gościu do szkolenia te dwa atuty szkolą. Tutaj te są bardziej dla, dla szybkich, szybkich pojazdów. No i teraz sobie odblokowałem kilku tych, co będę musiał szkolić, więc ich nawet nie znam. Razem z wami będę, e, będę patrzył, cóż tutaj oni mają. Kto to jest? Rashid Al-Atasi. Mam nadzieję, że tak się go wymawia. E, przyspieszony obrót wieży o piętnaście procent. Bardzo fajne. E, właściwie uniwersalne. No dla każdego pojazdu, który ma wieżę. Czas blokady twoich P P K zredukowany o dziesięć procent. Hmm. Czas przeładowania twoich P P K zredukowany o dziesięć procent. Wykrywanie celu, szybkie pociski. O kurczę, tu, tutaj coś czuję, że tłumaczenie nie jest, nie jest stu procent, w stu procentach dobre. Czas blokady twoich P P K. Trzeba to będzie, kurczę. <clears throat> Trzeba to będzie dojść, o co tutaj chodzi, bo nie wiem. Przyspieszony obrót kadłuba o piętnaście procent. No razem z wieżą to już nam daje całkiem, całkiem zwrotny pojazd. Zwiększone obrażenia, jakie zadajesz załodze wroga o dwadzieścia procent przez piętnaście sekund, jeśli bliski sojusznik odniósł obrażenia. W miarę. No to jest pewnie ta zwrotność. Zwiększa, no przepraszam, um, zwiększa, zwiększa uszkodzenia zadawane modułom wroga o dwadzieścia procent. Też przy sojuszniku. I czas przeładowania działa zredukowany o dziesięć procent w pobliżu pojazdu sojusznika, czyli gościu też na plutony jak znalazł, no albo po prostu, że gramy zawsze koło kogoś, no nie trzeba mieć plutonu. Więc dosyć fajne, pozostaje tylko stwierdzenie, co te cuda robią.
Kolejny pan. Matko. Nie wiem, jak to się czyta. Nazwijmy go Carlos. Carlosik ma prędkość wymiany amunicji zwiększoną o dwadzieścia procent. No tutaj te, te, te zmiany amunicji, yy, czy ja wiem, czy tak często się korzysta? Czasem bywa, ale zazwyczaj się już próbuje strzelić z tego, co się ma. Szybkość celowania ulepszona o dziesięć procent, to jest bardzo dobre. Dokładność zwiększona o dziesięć procent. Dwa fajne yy, talenty do wyboru. O, przyspieszenie na bezdrożach zwiększone o piętnaście procent na piętnaście sekund po oddaniu strzału. No to dla, dla zwiadu, dla niszczycieli czołgów niezłe. Uszkodzenia wrogich modułów i obrażenia załogi. O, to takie dla, dla zwiadu powiedzmy, że niezłe. Czas przeładowania zredukowano o dziesięć procent. No to to z kolei jak znalazł do czołgów, do wszystkiego, co ma długi czas przeładowania. Więc można gościa śmiało, śmiało brać do czołgu również. Tym bardziej, że ma tutaj aż o dziesięć procent celowanie i no masakrycznie dobry koleś. Masakrycznie dobry koleś, można go śmiało, śmiało brać do, do czołgusi jak znalazł. Co tutaj mamy? Uszkodzenia wrogich modułów zwiększone o dwadzieścia procent. Fajnie. Podwójna szansa. A, to jest, to jest Berman. <laughs> Bo tutaj ma, już sobie przypomniałem, zobaczcie, do wyboru. Oczywiście to jest znacznie lepsze, prawda? No szansa podpałki um, podwojona, to jest spory buff. Obrażenia załogi, no to jest koleś, który naprawdę nie jest miły. Nie jest miły, to jest Ioannis Matko Sana. Straszny psychol. Czas przeładowania zredukowany o dwadzieścia procent po podpalce. Więc można to dobrze łączyć. I czas przeładowania zredukowany o pięćdziesiąt procent. Jasny gwint. Na trzydzieści sekund po zapaleniu też silnika. No tutaj lubi, lubi gościu zabawy z ogniem, z zapałkami i, i nagradza to masakrycznie. No to fajnie by było wziąć. Oczywiście to tak na krzyż. No, masakra. Jak się uda, to później mamy przeładunek na przykład z dziesięciu sekund na pięć, z pięciu na dwa i pół. Niezła jazda. No i dokładność zwiększona o dziesięć procent, żeby łatwiej trafić w ten silnik, czy tam w, w pojemniki z, z paliwem. O, niezły, niezły bermenik. Można śmiało brać. I mamy kolejną kobietę, Freję.
Ok, Freje. Uszkodzenia wrogich modułów zwiększono o dwadzieścia procent. W porządeczku, szybkość celowania super. I dokładność również super. Dwa, no dwa fajne, fajne talenciki. Prędkość wymiany amunicji zwiększona. Szybkostrzelność zwiększona o dziesięć procent. Niezłe. I czas przeładowania zredukowano o dziesięć procent. Też niezłe. Obrażenia załogi wroga zwiększono o pięćdziesiąt procent na sześćdziesiąt sekund po zniszczeniu wrogiego modułu. No to, to się naprawdę dobrze kombi z, z Bradleyami, ze zwiadem, z niszczycielami, bo one często, często zadają, e, niszczą moduły. Jest taka opcja tutaj wśród nich, więc całkiem fajne. Artka też może poniszczyć moduły, więc to też jest całkiem, całkiem niezłe, całkiem niezły, niezła pani, która może tutaj dołączyć. Tym bardziej, że mamy tutaj właśnie czas przeładowania zredukowany, szybkostrzelność, dosyć uniwersalna, bo można ją wsadzić praktycznie do wszystkiego i się nieźle spisuje, bo ma niezłe te tutaj buffiki do wyboru. Więc również fajny dowódca. I ostatni jegomość z Brooklynu, no proszę. Antony Diaz. No Antony, coż tutaj masz? Doświadczenie załogi zwiększone o dziesięć procent. Fajne. Na dzień dobry. Obrażenia załogi wroga zwiększone o trzydzieści procent na sześćdziesiąt sekund po utracie przytomności przez członka załogi. A tutaj dokładność zwiększona o dwadzieścia procent po utracie przytomności. No tutaj ten wybór taki sobie, no wiecie jak, jak załoganci padają. Lekarz, pierwszy nieprzytomny członek załogi na sesji natychmiast wraca do sił. Fajne. Nietypowe, pierwszy raz tutaj mamy coś takiego. Prędkość przeładowania e, zmniejszona o dwadzieścia procent na dwadzieścia sekund po utracie przytomności. No tutaj gość cały czas wokół załogi, no tutaj widać, że operuje. A tutaj też po utracie przytomności, też po utracie przytomności, prędkość obrotu, a tutaj atrybuty, no, no koleś pod załogantów. No to takiego gościa najlepiej grać, najlepiej brać, jak mamy trzech albo czterech załogantów. No bo jak jest, o właśnie, no do takiej Palmari. No tyle, że tam ta, ta babka była fajniejsza, jeśli chodzi o ten, o, o, o tutaj o te talenty. Ale jak mamy dużo załogantów i bierzemy sobie tego jego mościa, no to coś, coś może funkcjonować. Ale tak ogólnie to wydaje mi się, że chyba jest najsłabszy. Nawet mu nie wybrałem jednego talentu. Prędkość przeładowania, no oczywiście, że to dobra. No i tak dobrnęliśmy do końca. Wydaje mi się, że mam wszystkich, wszystkich dowódców, jacy tylko są.
A tego, moi mili, no tutaj też szkolenie dowódców jest dosyć szybkie, więc nie ma co się za bardzo tutaj w to zagłębiać. sto bitew, jeśli nie macie premki dobrych i ten dowódca powinien być wyszkolony. To w zależności od tego, jak gracie, pi razy drzwi minus tam kilkadziesiąt w tą czy w tamtą bitew. No i, i wszystko jest wyszkolone. No tutaj te szkolenia nie trwają tak długo jak w WOcie. Tam to można szkolić dziesięcioleciami tych załogantów. Tutaj można ich wyszkolić bez premki z załogantów i, i szefa, powiedzmy tam w miesiąc, no w zależności od tego, jak gracie, można w tydzień nawet, jak się bardzo chce, a z premką to i w dzień, jak się skupimy i tylko będziemy męczyć jednego. Więc to jest akurat potraktowane na dosyć, dosyć szybko. Czy to źle, czy dobrze, ciężko, ciężko stwierdzić. Pytanie jeszcze, czy to zostanie w takiej formie, jakiej tutaj mamy, bo też nie wiadomo. Może będzie to troszkę zmieniane, albo będą dodawane kolejne, kolejne tutaj poziomy, na przykład tam w jakimś patchu do wszystkich dojdzie kolejny poziom, no i on na przykład już będzie, załóżmy, za milion punktów. No i wtedy już trzeba będzie tyrać z tymi punktami. Tylko mówię przykładowo, no bo można to rozwijać naprawdę na masę, masę różnych, e, e, dowolnie co tutaj twórcy wymyślą, można wprowadzić, zmieniać. W każdym bądź razie można nawet przekwalifikować, jak się wdusi. Um, tracimy tutaj trzydzieści procent, tutaj za kasę piętnaście procent, no i za złoto nic. Dusicie, jak tutaj chcecie zmienić i zmieniacie gościa. Tak więc też jest taka opcja, pełen wybór. No tutaj dla załogantów też możliwe, że dojdą później kolejne, na przykład dwie kwalifikacje, każdy będzie miał po cztery i te kolejne dwie już będzie się robiło znacznie dłużej. Tutaj ta pierwsza dosyć szybko skakuje, druga już trochę trzeba się pomęczyć. No i tak wygląda ogólnie rozwój naszych dowódców, załogi. Nie jest to jakoś mega skomplikowane, dosyć miłe i przyjemne takie, <laughs> że nie, nie, nie trzeba tu za dużo kombinować. No tak jak mówię, ja najpierw sobie chcę wyszkolić wszystkich, później sobie poprzydzielam do pojazdów i, i tyle, i można tak jeździć. Jak widzicie, no bufują strasznie każdy pojazd, więc warto, warto tutaj się nad nimi pochylić, <laughs> przeglądnąć ten mój film, zobaczyć, który dowódca wam najbardziej pasuje, tego sobie róbcie pojazd, który, w którym siedzi. Odblokowujcie go, szkolcie i będziecie mieć znacznie bardziej efektywne granko na, na, na danej, czy to czołgu, czy, czy wozie bojowym, cokolwiek to jest. To tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby lajkować, subować, udostępniać i tak dalej, i tak dalej. Jestem za to bardzo wdzięczny. Trzymajcie się. Cześć.